You pulling me closer, but don't waste your time. Don't have any time for all your empty
What's up YouTube? Jestem ciekawa, jak minął wasz pierwszy tydzień w szkole i co jedliście? Przygotowywaliście sobie jakieś jedzenie w domu, czy jedliście gotowce z Żabki, tak jak ja wam podpowiedziałam? Dzisiaj kolejny film z serii Menu dla ucznia, ale tym razem idziemy do Biedronki. Ja teraz biegnę szybciutko do Biedry, a wy powiedzcie mi, która z tych dwóch sytuacji zdarzyła się u was w domu? Wiesz co, nie mam ochoty dzisiaj na kanapkę. Dasz mi pieniądze, to kupię sobie jakoś panini?
Że co, proszę? To ja wstaję rano, przygotowuję ci kanapki do szkoły, a ty chcesz gotowca kupić? Zapomnij! Bułka do plecaka i do szkoły. Już!
Hej, przygotowane śniadanie do szkoły, bo już wychodzę.
Wiesz co, tak się zastanawiam, bo te bułki są takie czerstwe. Nie masz ochoty może na panini albo na jakąś zapiekankę w szkole? Dam ci kasę, co?
O, super! Wiecie co, ja myślę, że uczniowie powinni mieć wolne w taką pogodę od szkoły. Normalnie masakra. Zgadzacie się ze mną? Dobra, było menu poranne, a teraz zobaczymy, co możemy zjeść po szkole. Pierwsza rzecz to oczywiście smoothie. Ale który tutaj wybrać?
Easy just to call you mine. But look at me now, I have the time of my
Jak się jest niski, to to ułatwia sprawę.
life. Let them know that I'm so
O, mini naleśniczki, perfekcyjne na śniadanie.
tonight I'll get into my zone. I'll dance until the tears are gone. No time for bad love, bad love, bad love. I'm dancing all these tears away. No time for bad love, bad love.
Wiecie, co zawsze chciałam przetestować? Owsiankę, a Biedronka chyba ma takie małe.
Don't need you,
Mój must have to pączek z Biedronki.
don't need you.
Wiem, wiem, dużo rośnie, ale film tego wymaga. O nie, poczekała na mnie. Jedna ostatnia, muszę ją mieć. O, idealny powrót do szkoły to fifi. To akurat poza menu. Bo jestem głodna. Siata uczniowskiego jedzenia jest, a teraz wam pokażę, co kupiłam. Cześć guys, chcesz zobaczyć, co kupiłam? Tak? Dobra. Pierwsza rzecz to kupiłam sobie musli proteinowe karmelowe. Słyszałam, że to jest bardzo dobre. Kupiłam sobie jeszcze danio, serek homogenizowany o smaku waniliowym. Sajgonki, które normalnie za każdym razem, jak jestem w Biedronce, chcę je sobie kupić. Z warzywami spring rollsy. Tutaj mam smoothie mango, jabłko, banan, marakuja i tutaj mam drugie smoothie. To próbowałam, tego jeszcze nie próbowałam. Kokos, ananas, banan i pomarańcza. Tutaj mam batonika Kizers. Zobaczymy, czy dobry. A tutaj mam taki jogurt pitny o smaku bananowym. I co my tutaj jeszcze mamy? O!
Paluszki serowe. Gaja, nie zasłaniaj! Ej! Paluszki serowe i ostatnia rzecz. Pizza, która na mnie czekała. One są... Ja myślę, że ja ją chyba próbowałam w tamtym roku. Nie, to ciocia Aga próbowała w tamtym roku, nie ja. I one są takie sweet, bo są takie małe. Halo, wstawać, wstawać, wstawać! Jest 7 rano, pierwsza lekcja jest o 8. Co pijemy? Jogurt pitny o smaku bananowym. Smakuje troszeczkę jak danio. Jest bardzo bananowy. Ciocia Jana, ci się to spodoba. I co najważniejsze, jest aksamitny i nie ma kawałków bananów. No to co, idę myć zęby i buzię. I widzimy się w kuchni na śniadaniu. Na śniadanie zrobimy sobie owsiankę karmelową z proteinami. I wiecie co, ja myślałam, że do tego się dodaje mleko, ale dodaje się wodę. Zobaczymy. Opakowanie tej owsianki jest bardzo fajne, bo ma zaznaczone, ile wody dodać, żeby owsianka była gęsta i ile, żeby była płynna. Ja wolę gęstą.
You just made me realize all the things I used to sacrifice, just to please you, just to call you mine. But look at me now, I have the time of my life. I'll call your friends, I'll let them know that I'm so.
Niestety, no coś moja owsianka nie wyszła, miała być gęsta, a normalnie sama woda. Czekajcie, spróbuję wam to jakoś pokazać, to jest serio okropne. No nie, no szczerze to nie wygląda apetycznie. Zostawiłam to na więcej niż 3 minuty, bo 3 minuty to normalnie sama woda była. Z 10 minut już siedzi, no i no... Fu! I jeszcze ta owsianka miała kawałki karmela, ale ten karmel chyba się rozpuścił. Więc dobra, spróbujemy, zobaczymy, czy to jest dobre, tylko bez tej wody. Ja nie chcę tej wody, fu, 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 dobra. Mamy samą owsiankę, próbujemy. Powiem wam tak, jest dobra, ale nie jest karmelowa, po prostu smakuje jak owsianka, bez smaku. Taka, no już nie smakuje mi. 3 na 10. Na śniadanie do szkoły wybrałam sobie danio. Danio na pewno znacie, serek homogenizowany o smaku waniliowym. <gasps> Kto mi pizzerkę ugryzł? Ale powiem wam, że ta pizzerka z Biedronki jest na bogato. Ktoś się skusił na moją pizzerkę. Dobra, próbujemy z drugiej strony. Ale dobra. 8 na 10, bo jest trochę sucha. Ta pizzerka jest taka lekkawo ostra i ma strasznie dużo składników. Ma papryczkę, papryczkę ma zieloną i ma chyba jeszcze chili, pepperoni, kukurydza. Co tutaj jeszcze mamy? Ser, dużo sera. A teraz serek Danio. Gajusia chyba też chce spróbować. Gaja, masz. Hej, hej, chcesz? Nie? Dobra, to se śpi.
Oczywiście pycha 10 na 10. Dobra, jest przerwa między matematyką a językiem polskim. Co zjemy? Paluszki serowe i smoothie. Zobaczymy, czy to dobre połączenie. No co wam mogę powiedzieć? Ser, ser, dobre. <laughs> Tylko że strasznie suche. Ja pamiętam, ja zawsze takie paluszki jadłam, jak byłam jeszcze w podstawówce w Irlandii. Ale one tak nie smakowały. One bardziej serowe były, a to są po prostu takie suche, więc szczerze 2 na 10. Jak ja to żuję, to to ma odgłos takiej gumki do mazania. Wiecie, o co mi chodzi? Taka gumowy ser, o. Teraz czas na smoothie, kokos, ananas, banan, pomarańcza i pachnie trochę dziwnie, tak czuć pomarańcze i ananasa, ale tak to jest bardziej kwaśny zapach niż taki słodki. Ja myślałam, że to będzie słodkie, ale dobra. Próbujemy, boję się trochę. <laughs> Coś mi tutaj nie pasuje, poczekajcie. Jest tutaj jakiś taki składnik, który dodaje strasznie dziwny posmak, ale nie wiem który. Kokos? Nie, kokos to taki delikatny. Ty, ten ananas chyba, albo pomarańcza. <laughs> Jeszcze na dodatek pachnie dziwnie. Nie, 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 nie. To nie jest dla mnie. 4 na 10. No to co, już po szkole. Ile jedynek zaliczyliście? Bo ja jedną z matematyki, ale żeby poprawić sobie humor, zjem sajgonki. Te sajgonki pięknie pachną i w środku jeszcze mamy sos. I jest to sos słodko-kwaśny.
Dancing all these tears away. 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 Dancing all these tears away.
Tak wygląda efekt końcowy. Troszeczkę spiekłam tą sajgonkę, ale dobra, spoko. Nie mam pałeczek, <laughs> więc będziemy jeść widelcem. Test, test! Moczymy w sosie i zajadamy się. I wiecie co? Wezmę najpierw w palce i pokażę Wam, jak w środku wygląda. Główne składniki to... Tak, to Gaja, zamknęłam ją, bo by mi wszystkie sajgonki zjadła, więc nie bójcie się, to po prostu Gaja się drze w łazience, nic się jej nie dzieje. Marchewka, kapusta biała gotowana, grzyby mun, kiełki fasoli mung i co tutaj jeszcze jest? Marchewka mówiłam, no i chyba tyle. Ale ja wyczułam jeszcze imbir, nie wiem dlaczego.
Jest tutaj imbir? Poczekajcie, bo tu jest przyprawy. Trawa cytrynowa, imbir, o! Trawa cytrynowa, imbir, pieprz czarny. Oceniam sajgonki 7 na 10. Spodziewałam się więcej smaku, bardziej takiego azjatyckiego. Takie, no dobre są, ale nie ma szału.